Cześć, tu Karolina Pytlarz, witajcie na kanale Margaret. Dzisiaj zrobimy sobie księżyc z H D F-ki, to jest z najnowszej dziecięcej kolekcji. Natomiast ja stęskniłam się za <laughs> kolekcją morską Summer Time, dawno nic z niej nie robiłam. I widzę ten księżyc właśnie w takich ciemniejszych kolorach. Tutaj właśnie takie ala chmurki, ale takie prześwity na księżycu, albo tutaj trochę z tym białym, z tymi falami. Albo i myślę, że zrobię jedną stronę tak, a drugą tak. Mam tutaj przygotowane też kwiatuszki z kolekcji papierowe. Mam tutaj też listki do kompozycji. Oczywiście nie może zabraknąć wróżek i też właśnie tekturki takie borderkowe do kompozycji, wyciągające kompozycję i takie też. I przygotowałam sobie też róże, ale nie wiem, czy tych róż użyję, czy nie, jeszcze zobaczę. Ale tutaj sobie leżą i może z drugiej strony też użyję drugich listków, takich też szarych, szaro-fioletowych. Zobaczymy. <laughs> To mam przygotowane. Także tak, zaczynamy.
Wyjmuję sobie wszystkie potrzebne elementy z H D F-ki i obrysowywuję je tak mniej więcej, tylko żeby wyciąć sobie odpowiedni nadruk z papieru. I po przyklejeniu dopiero wtedy będę wycinać szczegółowo nożykiem. Dla mnie to jest najlepszy sposób właśnie na takie dokładne przyklejenie H D F-ki. Wtedy wiem, że nic mi nie odstaje, ani nigdzie nie będzie za bardzo docięte. I robię tak z obydwu stron i na każdym elemencie z podstawki. Mój księżyc będzie się wpisywał w sierpniową margaretkę w linii po płatkach i będzie to warstwa, księżyc i suszona trawa. Zasuszoną trawę będzie mi robił taki biały, takie białe korzonki, coś takiego, które zobaczycie przy tworzeniu kompozycji.
Także zapraszam do wzięcia udziału w wyzwaniu takim comiesięcznym na grupie Margaret mycraftime and, and You. Do wygrania są fajne nagrody. Kiedy już mam wszystko wycięte, to tak samo wszystko po kolei robię woskiem. Smaruję woskiem, żeby te wszystkie brzegi ciemne się pokryły tym kolorem i tak fajnie wyglądały. Ja wybrałam akurat taki ciemno-niebieski. Następnie mieszam brokat z pastą żelową. Ja bardzo lubię ten sposób, wtedy jest ta pasta taka delikatna, nienachalna, tylko się błyszczy gdzieniegdzie. Ja bardzo lubię ten efekt i dosyć często go stosuję.
Po wysuszeniu znowu smaruję wszystko woskiem, tylko już tak głębiej wchodzę na papier z woskiem takim białym, perłowym, który się tak pięknie mieni. I robię też tak na każdym brzegu, czasami wjeżdżam trochę głębiej, żeby był taki ciekawy efekt. No i teraz kompozycja. Z jednej strony sobie nakleję te długie listki, takie podłużne, w takiej kompozycji jakby bluszczowej od dołu do góry, a na drugiej stronie te takie pół, takie bardziej okrągłe listki i w takich dwóch jakby osobnych kompozycjach i wszędzie użyję zwijanych różyczek z arkusza, mchu, takiej suszonej trawy, korzonków takich białych i niebieskiego sizalu. Na koniec posypię jeszcze wszystko brokatem, takimi kamyczkami ze stamperii przeźroczystymi i turkusowymi.
I to by był księżyc. Księżyc jest już gotowy, a do tego właśnie pokoloruję wróżkę woskami, tymi samymi, których używałam wcześniej. Na skrzydełkach zrobię takie ombre z ciemnego i z jasnego wosku. I do tego gdzieniegdzie przetrę jeszcze takim brokatowym woskiem dla takiego jeszcze większego błysku. Wróżce zrobię jeszcze sukienkę z tego samego brokatu, którego użyłam do pasty. I białą nitkę zamienię w czarną, <laughs> ponieważ nie umiałam znaleźć nigdzie czarnej nitki, więc sobie pokolorowałam i na niej zawiesiłam wróżkę.
Nie wiem, jak Wam to pokazać, ale tak prezentuje się skończony projekt. Może jeszcze dogram, jak będę robić zdjęcia do tego filmu. Tu jest kompozycja z tymi dłuższymi listkami. Posypana też jest brokatem, brokatem, kamyczkami ze stamperii. A tutaj są te drugie listki i posypane dokładnie tym samym, a w tle jeszcze możecie zobaczyć kamyczki turkusowe też ze stamperii. A tutaj nasza wróżka z sukienką brokatową. Już kiedyś takie robiłam na live i teraz mi się przypomniało. Skrzydełka są ombre. Mam nadzieję, że lepiej to będzie widać na zdjęciach. Tak, tak to wygląda. Błyszczy się, mieni się. Jest taki no magiczny, wróżkowy. Dziękuję, że byliście ze mną. I do zobaczenia tym razem. Cześć!